Witajcie, kochani, już w Szkocji. Także podróż minęła szybko i miło. Ja podziękowałem naszej perełce. 2 godziny mycia po takiej trasie, że nas bezpiecznie i bezawaryjnie przywiozła. Także powoli robię. Trochę szopę ocieplam. Zaraz wam pokażę. Palca przeciąłem. Autko sprawiło się na trasie bardzo pięknie. Dlatego należało mu się 2 godziny ciężkiej pracy. Chodźcie, też pokażę wam, co kupiłem w moim magicznym sklepie. Najlepszym, jaki jest w Polsce. Także chodźmy. Także jak widzicie, szopę ocieplam taką fajną pianką. Dosyć miękkie to. Tutaj już prawie jedna ściana zrobiona. Jest to taka mięciutka pianka. Miejmy nadzieję, że tu będzie w zimie trochę lepiej. No i dobra, misiaki. Zdążyłem palucha obciąć. A po co nam palce w sumie? Pokażę wam, co z Polski przywiozłem i co kupiłem w magicznym sklepie na Borowskiej. Także popatrzmy. No i tak jak widzicie, takie rzeczy. Może o nich opowiem. Co tutaj se wziąłem na cały rok. No i dobra, słuchajcie. Zmywacz silikonowy. Tutaj wziąłem dwa zmywacze silikonowe na półeczkę. Pytacie się, czym odtłuszczam, jak maluję, czy inne rzeczy robię. Zmywaczem silikonowym. Taśmę. Dlaczego wziąłem taśmę? Przecież <laughs> w sklepie budowlanym mamy taśmę. Słuchajcie, taśmy budowlane i taśmy malarskie do malowania samochodów czy oklejania, polerki. Lepiej kupować w sklepie lakierniczym, gdzie wam lakiery mieszają do samochodów. Te taśmy są inne, są dużo lepsze, także takie taśmy kupiłem, bo później denerwuję się, odklejam, klej zostaje, poleruję, odpada. Także taśmy.
Tutaj mamy głęboka pielęgnacja skóry. Takie coś kupiłem. Duża butelka litrowa do skóry, pielęgnacji w aucie. Także sprawdzimy, jak to się sprawdza. K2, środek do czyszczenia felg. Krwawa felga. Słuchajcie, krwawa felga jest to kwas, także jak już widzicie czerwone, zmienia kolor, oznacza, że trzeba zmywać go lub myć. Także używam zawsze, jak felgi są bardzo zabrudzone, także K2 do opon. Od dawna tego środka używam i bardzo jestem szczęśliwy z niego. Jest dosyć drogi, ale spokojnie takie pudełko mi starcza na rok czasu. Zasadowy preparat do mycia felg. Słuchajcie, jest to koncentrat i się go rozrabia 1 do 1, 1 do 10. Także spróbujemy, zobaczymy, jak tym felgi będzie się myło. To się rozcieńcza do spraya. Tak ładnie nazywacie to atomizer. To jest spray, tak? Dobrze mówię? Także takie coś. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać do mycia felg. APC. APC. Również jest to koncentrat, rozrabia się go. APC jest, jakby powiedzieć Wam, środkiem uniwersalnym. Można myć tapicerkę, opony, uszczelki. Można myć, niektórzy mówią, żeby nie myć foteli skórzanych, niektórzy mówią, żeby myć. Powiedzmy sobie szczerze, że nasza skóra na fotelach jest z plastikowych krów, także <laughs> Ale zobaczymy. Bardziej tutaj do A2 będę chciał ją wyczyścić, wymyć, bo w środku wygląda Meksyk, także APC spróbujemy, jak to, słuchajcie, jak to się sprawdzi. Nie używałem jeszcze APC. Detaliści używają, słuchajcie, taka buteleczka 26 zł, to nie jest dużo. I pamiętajmy, że to zmywa, a nie nabłyszcza. Także jeżeli myjemy plastiki, deskę rozdzielczą, kierownicę, oponę, co tam, no dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy, to później nie będziemy mieć shiny. Także jakiegoś dressingu trzeba by było użyć, żeby tutaj nam polerkę, żeby świeciło się nam, jakby powiedzieć. Także APC będziemy próbować na Bumblebee i będziemy na szóstce po prostu w któryś dzień będę spróbować, to może opowiem i zobaczymy, jak to z testowaniem. Liqui Moly do przepustnic. Liqui Moly do przepustnic, słuchajcie. Tu jest taka rurka, ale lepiej przepustnicę wyciągnąć i umyć. Także ostatnio skończyło mi się, także zakupiłem. Również można czyścić zawory dolotowe w głowicy, także też podobno bardzo dobrze sobie radzi. Także Liqui Moly, taki gadżet. Środek do konserwacji profili zamkniętych. Także będę chciał kiedyś Audi spsikać tam niektóre profile. Wiadomo, że A6 jest częściowo aluminiowa, ale nie całkiem aluminiowa jak A2, także będę chciał to spryskać. I tu mamy taki środeczek. Rust Stop, pamiętacie? To niby jest to samo, tylko że tańsze. Nawet piszę Rust Stop, środek. No zobaczymy. Wziąłem takie trzy. Bąku, leć stąd. Wziąłem takie trzy. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Czy będzie tak dobrze jak Rust Stop, którego używaliśmy do Harley'a. No i chyba na tyle.
Także wróciłem, zakupy rozpakowane i mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu może zajmiemy się czymś. A jak na razie trzymajcie się i pamiętajcie, pasja, miłość, rodzina. Z paluchem obciętym. Nara. Spray do barwienia dywanów samochodowych, kolor szary. Także jeżeli macie jakąś plamę, coś wam się wylało, możecie również czarny kupić. Niestety ja w Audi A2 chciałem przebarwić wszystko na kolor czarny, ale w sklepie były tylko w sprayu, są też w butli. Wtedy do kompresora daje się. No i stwierdziłem, że spróbujemy w A2 zrobić dywany, żeby były lepsze. Samochód jest po budowlancach, także mam nadzieję, że znajdę więcej czasu albo będę po prostu wlepiać A2 pomiędzy jakimiś naprawiami i będziemy powoli ją robić. Także środek mamy APC do czyszczenia, żeby wyczyścić. Później Leather Conditioner, także do pielęgnacji skóry. I tutaj popsikamy dywaniki, zobaczymy, jak to wyjdzie i czy będą lepiej wyglądać, bo teraz są przeokropne.